Miód, który produkują pszczoły, jest jednym z najcenniejszych i niezastąpionych produktów odżywczych i leczniczych, które dostarcza nam matka natura. Od zarania dziejów znany był we wszystkich kulturach, poczynając od starożytnego Babilonu, przez Syrię, Persję, Indię, Egipt, Grecję i Rzym. Najstarsze z zachowanych rysunków naskalnych, ukazujących podbieranie miodu dzikim pszczołom, datowane są nawet na dziewięć tysięcy lat przed Chrystusem. Cudowną moc miodu opisywali starożytni lekarze Hipokrates i Awicenna oraz sławni filozofowie tacy jak Platon i Arystoteles. Gatunków pszczół istnieje na świecie około dwudziestu tysięcy. Najmniejsze to miodne wschodnioazjatyckie pszczoły karłowate, mają do ośmiu milimetrów. Największe pszczoły to Megachile pluto, które mogą mieć nawet cztery centymetry długości. Pszczela matka może żyć nawet pięć lat, trutnie kilka tygodni, zaś pszczoły robotnice w okresie od wiosny do jesieni żyją nieco ponad miesiąc. Aby zebrać nektar potrzebny do wyprodukowania jednego kilograma miodu, pszczoły muszą odwiedzić średnio około dziesięć milionów kwiatów i przelecieć trzysta tysięcy kilometrów. To jest prawie tyle, ile mierzy odległość od Ziemi do Księżyca. Odwiedziliśmy przedsiębiorstwo pszczelarskie w Kleczy Dolnej w Małopolsce.
Cała ta społeczność pszczela fascynuje nas od zawsze. Ta współpraca między pszczołami to jest bardzo, bardzo ciekawe. My chcemy je obserwować, my wnikamy w ich życie. Każdy, kto chce naprawdę poznać świat, powinien być pszczelarzem.
Pasieka powinna być zlokalizowana tak, by warunki otoczenia nie zakłócały spokoju pszczół. Obecnie pszczoły trzyma się w ulach.
Każdy ul zbudowany jest z kilku zasadniczych części. Dennica, korpus gniazdowy, w którym znajduje się matka pszczela, no i oczywiście pszczoły i czerw, czyli te stadia rozwojowe pszczółek. Korpus nadstawkowy, w którym pszczółki gromadzą miód, powałka i daszek.
Wewnątrz umieszczone są ramki, w które wbudowane są pszczele plastry. Dzięki umiejscowieniu plastrów w ramkach można je wyjmować, co pozwala pszczelarzowi na kierowanie rozwojem pszczelej rodziny oraz bezinwazyjne odbieranie miodu. Praca w ulu trwa nieprzerwanie dzień i noc. W ciągu dnia, jeśli pogoda sprzyja, pszczoły znoszą nektar i pyłek do ula, a w nocy odparowują wodę z nektaru, przetwarzając go na miód. Z jednego ula w ciągu roku można zebrać do około czterdziestu litrów miodu. A jak zimują pszczoły?
Na zimę pszczoły nie usypiają, nie hibernują, tylko skupiają się w ciasne grono, przytulają się do siebie i utrzymują w tym kłębie cały czas temperaturę powyżej dwudziestu stopni. Z reguły ta temperatura nawet w duże mrozy nie spada poniżej trzydziestu stopni. Na zimę najczęściej pszczelarz pszczoły karmi pokarmami zastępczymi. Najczęściej używa się do tego cukru podawanego w formie syropu cukrowego.
Pszczoły są w bardzo wielu miejscach, również w pobliżu wielkich miast i wykonują swoją pracę zapylaczy. W miastach jest wiele miejsc, w których można zlokalizować pasiekę. Powinna ona być oddalona od miejsc uczęszczanych przez ludzi o co najmniej kilkanaście metrów. W centrach miast pasiekę można ustawić na tarasie kilkupiętrowego budynku lub nawet na dachu.
W miastach zawsze brakowało pszczół. Stąd pomysł, żeby pszczoły sprowadzić do miasta. Pszczoły naprawdę nie są groźne, nie przeszkadzają nikomu, a będą wykonywały swoją pracę zapylaczy, będą przynosiły miód, miód miejski, który wcale nie musi być gorszy od wiejskiego, ponieważ w mieście kwitnie więcej gatunków roślin nektarodajnych.
Na dachu lub tarasie ustawione są tylko ule z pszczołami. Dzięki tej lokalizacji pszczoły penetrują teren w promieniu półtora kilometra wokół pasieki. Zapylają kwiaty rosnących tam roślin i przynoszą z nich nektar i pyłek. W pasiece tylko odbiera się plastry z miodem i sprawdza bieżącą kondycję rodzin.
Gdy miód zostanie zagęszczony do odpowiedniej ilości wody, która nie może przekraczać dwudziestu procent, jest zasklepiany przez pszczoły w plastrach cieniutką warstewką wosku. Taki miód pozyskujemy, odwirowując go z plastrów.
Prace związane z pozyskiwaniem miodu należy wykonywać w odpowiednio wyposażonej pracowni. Tam z plastrów zostaje dokładnie usunięty wosk. Następnie zostają one umieszczone w miodarce. Podczas wirowania dochodzi do odcedzania miodu. Wtedy można już przystąpić do jego porcjowania. W Polsce wzrost produkcji rolnych dzięki zapylaniu przez pszczoły to według najnowszych danych Greenpeace ponad miliard euro. W krajach Unii Europejskiej dwadzieścia dwa miliardy euro, a na całym świecie dwieście sześćdziesiąt pięć miliardów euro. Jedna trzecia spożywanej przez nas żywności jest wytwarzana dzięki pracy pszczół.
Niestety, pszczoły w Polsce wymierają w niepokojącym tempie. Wiosną dwa tysiące dwunastego roku ich liczba zmalała o trzynaście procent, a w dwa tysiące piętnastym aż o osiemnaście procent. Wiosną dwa tysiące piętnastego roku straty rodzin pszczelich wyniosły siedemnaście procent, co oznacza, że w trakcie zimy zginęło ponad dwieście trzydzieści tysięcy rodzin pszczelich. Co można zrobić, aby pomóc pszczołom? Jeśli dziesięć osób posadzi miododajne kwiaty na powierzchni odpowiadającej jednej doniczce balkonowej, to dla pszczół będzie to oznaczać obszar pracy o powierzchni siedmiuset pięćdziesięciu boisk piłkarskich. Jak powiedział Albert Einstein, pszczoła jest podstawą życia na Ziemi, a gdy nie ma pszczół, nie ma też pożywienia dla człowieka. Jeżeli wyginą pszczoły, ludzkość przeżyje jeszcze tylko cztery lata.